Cześć, przychodzę z zakupami, słuchajcie, już Wam mówię, kupiłam sól do ocierkarki Energis. Nie wiem, czym to pachnie, jakaś szczęśliwe stópki, pomarańcz piękna taka. Taki morski, niebieski slip. No, nieźle, nieźle. Tu mam płyn do naczyń, bo ten, co kupiłam, słuchajcie, muszę Wam o nim opowiedzieć któregoś razu. Jakaś totalna masakra. To znaczy nie, on jest bardzo dobry, tylko nie umiem się nim obsługiwać. Płyn uniwersalny. I dla męża, słuchajcie, precelki solone. Dwie paczki powinny być. Coś tu jest jeszcze, zaraz, słuchajcie. To jest paragon. O, fajnie. Paragon jest na 65,30. Co ile kosztuje, możecie sobie zobaczyć. Także chwilkę odłożę i zobaczę, co tam jest zawinięte. Dobra, poczekajcie. Słuchajcie, wyjęłam to, co było zapakowane tutaj w tą folię. I tu mam tak. Pieprz mielony, papryka słodka, sól himalajska, papryka, a nie, tu jest pikantna, a tu jest słodka. I taka maleńka nutella, słuchajcie. Kruszynka taka. Dlatego już jak Wam pokazałam paragon, to widzieliście, co tam jest. Tutaj są dwie paczki tych precli. Także dzisiaj takie zakupy szybkie. Dzięki wielkie za uwagę. Do usłyszenia. Pa, pa.